Cześć, mam na imię Łukasz i witam na kanale Cloud Gaming Polska. Opóźniono kilka dni weekly przed wami, bo niestety w niedzielę jakoś nie udało się tego wszystkiego spiąć czasowo, przez to, że był live i dużo innych atrakcji, więc dzisiaj szybko, tak na szybko wskoczy weekly, pojawi się w takiej premierze natychmiastowej, żeby nadrobić to, co działo się w zeszłym tygodniu, bo był to wyjątkowo intensywny tydzień, bo wydarzyło się sporo fajnych rzeczy. No już oczywiście film, który jest na kanale, a propos tego, że Sony wchodzi ze swoją chmurą do Polski, no to rzecz już, która nie jest na pewno tajemnicą dla was. Link do tego filmu znajdziecie w opisie, ale także kilka innych rzeczy. No ale zanim przejdziemy do podsumowania tego, co się wydarzyło w zeszłym tygodniu, przy okazji zapraszam na dzisiejszy, a więc środowy live o godzinie 20, a dokładnie poprawiny, bo poprzedni live niedzielny, urodzinowy, niestety został brutalnie przerwany przez blackout <laughs> i miałem awarię prądu i po prostu wyłączyli prąd, więc nie mogłem dokończyć konkursów, ani kilku tematów i w ogóle podziękowań. Więc dzisiaj o 20 szybki live. Ile będzie trwał, zobaczymy. Maksymalnie godzinę, myślę, że trochę krócej. Także zapraszam serdecznie. Będzie fajnie, będzie się działo. Trochę jeszcze porozdajemy różnych rzeczy. Porozdaję. Dajemy, nie wiem dlaczego tak mówię właściwie w liczbie mnogich. No dobra, zapraszam na podsumowanie tygodnia. No, lecimy. Na początek oczywiście GeForce Now i tutaj no bomba <laughs> pewnego rodzaju oczywiście, bo gra już ma swoje lata, ale God of War wreszcie dostępny w usłudze GeForce Now. No wspaniała gra, oczywiście nie ma tutaj o czym gadać, ale przede wszystkim wspaniała gra wspierana przez najmocniejszą usługę cloudową. Ja zrobiłem sobie szybkie testy i spokojnie jesteśmy w stanie uruchomić God of War w 1440p i 120 klatkach na sekundę, więc wykorzystując te maksymalne możliwości streamingu poza Shieldem, więc świetnie. To wtedy są ustawienia oryginalne, pomieszanie z wysokimi, ale gra działa, do dyspozycji zawsze też jest DLSS, więc możemy sobie te detale podnieść, a obniżyć trochę rozdzielczość oczywiście, wspierając się sztuczną inteligencją. Działa też gra w 4K i 60 klatkach bezproblemowo na Shieldzie. Jest piękna, wspaniała, responsywna. Jeżeli lubicie historię, bo też nie jest to uniwersalna historia, to polecam zagrać. Na pewno doświadczenie same płynące z gry będzie lepsze niż na Boosteroid. Mówię tutaj o planie RTX 3080. Dalej, 3 dema wskoczyły, 3 instant dema wskoczyły do usługi GeForce Now, a więc jeżeli chcecie sobie ograć, to Lumote, The Master Mode Chronicles jest możliwe do ogrania, Nobody The Turnaround demo też jest dostępne i na koniec Terraformers też jest dostępne w formie dema na GeForce Now, także można pograć za darmo. Kolejne gry, które dołączą do oferty w nadchodzącym tygodniu.
No to MotoGP 22 chyba z takich większych tytułów, Terraformers, o których wspominałem, God of War, oczywiście Twin Mirror, no i cała lista, którą tutaj widzicie, jest dostępna w GeForce Now i można ogrywać. I właściwie to tyle, jeśli chodzi o usługę Nvidii. Tyle i aż tyle. Fajnie, że wreszcie wskoczyła nam do oferty właściwie dwa tytuły AAA, no bo MotoGP też mocny tytuł, więc duży plus i naprawdę fajny tydzień dla GeForce Now. No i kolejne w kolejce PlayStation i to będzie rzecz, która od czerwca na stałe wejdzie nam tutaj do Weekly. <laughs> Zobaczymy, co będzie się pojawiało, jakie nowości. No bo oczywiście Sony oficjalnie zapowiedziało wsparcie dla chmury, dla swojego rozwiązania cloudowego w Polsce. I już od 22 czerwca będziemy mogli cieszyć się rozgrywką i testować. Dodatkowo w ostatnim czasie, bo na kanale już jest film o tym oczywiście i link jest w opisie. Natomiast od tego czasu pojawiły się polskie ceny, bo jak wiecie, oficjalnie miały być to ten pakiet premium tylko przewiduje granie w chmurze. Nie miało to być 17 euro, co tam wychodziło lekko ponad 80 zł, ale Sony zdecydowało się na niższe ceny. No i mamy cenę, tak jak widzicie, za jeden miesiąc będzie to 70 zł, za 3 200 zł, a za rok 480 zł. Jak to będzie wyglądało, jak będzie działało? Oczywiście, jak tylko będę miał możliwość, to od razu przeprowadzę serię testów i dam Wam znać, czy chmura PlayStation w naszym kraju jest w jakikolwiek sposób konkurencyjna do pozostałych usług. Stadia. No i tutaj kilka informacji oficjalnych, a kilka nieoficjalnych. Deathrun TV i Five Nights at Freddy's dołączy do oferty, będzie można sobie grę zakupić. Deathrun TV to oczywiście taka gra bliżej do indie niż do AAA, natomiast wygląda na całkiem radosną i bardzo intensywną strzelankę, więc można się zapoznać. Five Nights at Freddy's to oczywiście gra dla wielbicieli franczyzy. Ja takim nie jestem, szczerze powiedziawszy, nie do końca w ogóle wiem, o co chodzi, więc jeżeli wy jesteście na przykład i gracie, to dajcie znać w komentarzach, jestem ciekaw, co to za tytuł i czy warto. Idąc dalej, <laughs> w Hot Wheels Unleashed to jest gra, która powinna zmierzać niedługo na Stadię, dzięki temu, że została zauważona w ERSB, czyli w ocenie wieku dostępnego dla gry, także jest możliwe, że Hot Wheels Unleashed już niedługo pojawi się na Stadii. Dodatkowo jutro powinno się pojawić The House of the Dead remake, czyli jeżeli jesteście fanami Segi Saturn, jak na przykład ja, to możecie już odstawić oryginał na półkę i nie męczyć pistoletów, chociaż wiadomo, że taka forma rozrywki była najlepsza i wskoczy nam The House of the Dead Remake. Jestem ciekaw, jak to będzie działało, bo oczywiście, jak wiemy, takie strzelanki na szynach najfajniej jednak grało się pistoletem. I na Switchu jest trochę taka możliwość, chociaż opinie są różne, bo The House of the Dead wyszło już na Switcha i tam można strzelać do ekranu, ale podobno precyzja pozostawia wiele do życzenia. Tak czy inaczej, Hot Wheels Unleashed i House of the Dead powinny być kolejnymi grami, które wskoczą nam niedługo do Stadii. Dodatkowo pojawiły się już plotki o nowych grach w Pro, a właściwie to takie już półplotki, bo można powiedzieć, że potwierdzone. Więc tak, Kaze and the Wild Mask skoczy, a więc platformóweczka 2D w takim starym stylu pojawi nam się w Pro od maja. Dodatkowo Lumote The Master Mode Chronicles, czyli ta gra, która będzie demem jednocześnie W GeForce Now. Tutaj będzie można grać sobie do Biblioteki Pro. Oczywiście też taka gra raczej indie niż AAA, ale wygląda na całkiem fajną, logiczną grę. Myślę, że może być bardzo sympatyczna. A też styl graficzny wygląda na taki, który może się spoko sprawdzić na Stadii. Idąc dalej, kolejna gra, no i tutaj troszeczkę hit, a więc Outriders powinno wskoczyć nam do Pro i z tego zrobimy granie wspólne na pewno. To jest gra, w której można od 1 do 3 graczy grać w koopie, także sobie coś tutaj pokombinujemy, więc fajna informacja, myślę, że pozytywna. To nie jest jakiś świetny port, ale sprawdzimy. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. No i dodatkowo druga część Psiego Patrolu, więc jeżeli gracie z dzieciakami albo sami lubicie Psi Patrol, to Adventure City Calls będzie też dostępne w Pro. Można sobie dodać biblioteki. Nie ukrywam, pierwszą część niedawno właśnie z córką grając skończyłem, <laughs> więc fajnie się gra, szczególnie że Stadia ma możliwość grania w tandemie, więc podpinamy sobie kabelkiem do kontrolera Stadii drugi kontroler dowolny, znaczy dowolny, no Xboxowy, PlayStation nie każdy działa, no na przykład ten od Shielda nie działa, więc Xboxowy. No i pewne rzeczy może robić wasze dziecko, więc fajna opcja. Gry, które opuszczają Pro z początkiem przyszłego miesiąca, to jest Trine 4, Floor Kids, Chemo Heroes, Life is Strange Remastered i Life is Strange Before the Storm Remastered. Także jeżeli nie dodaliście jeszcze tych gier do swojej biblioteki, to dodajcie, bo warto i pamiętajcie, że to nie jest jak Game Pass, czyli jak gry uciekną, ale macie w bibliotece, to dalej możecie je ogrywać. Idąc dalej, pełna lista gier, które można ogrywać dema, znaczy to są dema, tylko czasowo ograniczone gry, które możecie ograć za darmo, a więc nowe 4 tytuły, część już była w zeszłym tygodniu, natomiast The New Pac-Man Megaton Battle to jest coś nowego, Blaze the Monster Machines, Dragon Quest 9 to już oczywiście, 11 to już oczywiście było i Little Nightmares Complete Edition, także fajna lista, w ogóle super to jest funkcjonalność, także cieszę się bardzo, bo to jest niezła rzecz. I na koniec promocje, i nie jest ich dużo w tym momencie, możecie kupić MotoGP 21, <laughs> więc wszędzie pojawia się MotoGP 22, a Stadia robi wyprzedaż na MotoGP 21 za 54 zł. Może być wasz ten tytuł i można się pościgać motocyklami. Fajna gra, znaczy robiłem demo, grało się świetnie, także jest okej. Mogła być trochę wyższa rozdzielczość przy 60 klatkach, bo 30 oczywiście niegrywalne, jak to w grach wyścigowych, ale no jest co jest. I tyle, jeśli chodzi o Stadię w tym tygodniu. xCloud. No i mamy 7 nowych gier w Game Passie, z czego 5 wskakuje nam do Clouda, a dwie tylko do Clouda, bo już wcześniej były w Game Passie, więc Formuła 1 2021, Need for Speed, Hot Pursuit. <laughs> Zawsze lubię tą nazwę, jest moją ulubioną do wymawiania. Seven Days to Die, ale sam Need for Speed fajny, chyba jej ostatnia dobra część. <laughs> Bugsnax, czyli gra, która była czasowym ekskluzywem na PlayStation 5, już można ogrywać w chmurze, na konsoli, na PC. No i Turnip Boy też jest ostatnią grą, która wpada nam do clouda. Dodatkowo ciekawa zapowiedź, więcej gier Ubisoftu w Game Passie i oczywiście w chmurze. Także Assassin's Creed Origin niedługo się powinien pojawić do grania w cloudzie między innymi. No i na PC będzie można integrować sobie przez aplikację Ubisoft, więc prawdopodobnie, ale lapsus, prawdopodobnie zobaczymy integrację podobną, tak jak na Stadii. Spodziewam się tego już niedługo, ewentualnie może do Game Passa Ultimate dołączy po prostu jeszcze Ubisoft. No, generalnie zapowiedź fajna. <laughs> Także możecie już sobie grać spokojnie w F1, możecie grać sobie spokojnie już w Need for Speeda, możecie sobie spokojnie w Turnipa już ogrywać. Natomiast od wczoraj możecie też ogrywać 7 Days to Die i możecie sobie ogrywać Bugsnaxa od jutra, także trzeba poczekać jeszcze jeden dzień. Gry, które opuszczają Clouda, już tutaj sobie patrzymy, zaraz wrócimy do dotykowego, natomiast ważniejsze, z 3 dni zostały, a więc Cricket 19, Outlast 2, Secret Neighbor i Streets of Rage 4, te 4 gry wypadają z Clouda i mamy jeszcze tylko 3 dni do ogrania ich, więc fajnie, że jest discount, który nas nie dotyczy, to jest największa wada xClouda, dajcie możliwość grania w zakupione gry, to wtedy będziemy je kupować, a tak to jak? No właśnie, gry, które dostały dotyk. <laughs> Kolejna porcja, tym razem 12 gier, tak jak widzicie, Psi Patrol między innymi, NFS właśnie, czyli pojawiająca się gra Ben 10, Besiege, no i tak dalej, Hitman Trilogy. Tak jak widać, można sobie spokojnie dotykowym graniem działać, a jak wiemy z ostatnich statystyk xClouda, 25% użytkowników xClouda używa dotykowego grania, więc nie jest to wcale tak mało. Jedziemy dalej. No i na koniec jest zapowiedź nowego kontrolera do telefonów, więc między innymi do Clouda, a więc GameSir X3, X2, test tego wersji X2 jest na kanale. Natomiast w tej chwili jest już na Indiegogo, można zrzucać się na GameSira X3. Z ciekawych rzeczy, tak jak widzicie, jest chłodzenie. Także wasz telefon będzie mógł być chłodzony. W cloudzie to oczywiście nie ma aż takiego znaczenia, bo sam telefon nie grzeje się tak bardzo przy graniu w chmurze, natomiast przy graniu natywnym oczywiście fajna opcja, bo telefony potrafią się dosyć mocno zagrzać, a wiadomo, że niskie temperatury zawsze na plus. Więc jeżeli jesteście zainteresowani, to można sobie poszukać na Indiegogo i wesprzeć całą sytuację i cieszyć się nowym kontrolerem już za jakiś czas. Wygląda nieźle, jak będzie dostępny w dystrybucji standardowej, to na pewno go sprawdzę, bo GameSir X2 działał i wyglądał naprawdę ok. Także jeden z fajniejszych produktów w sumie takich, jak to powiedzieć, nie super premium. O, ma bardzo dobry stosunek jakości do ceny, także było ok. I tyle, lecimy do podsumowania.
I taki to był tydzień i 2 dni, bo dzisiaj środa, w niedzielę kolejne podsumowanie, więc będzie trochę krótsze, ale z drugiej strony niedziela to 1 maja, więc powinno się już pojawić kilka potwierdzonych informacji, więc zobaczymy. Więc tyle. No i cóż, no zapraszam na live'a dzisiejszego o 20. Mam nadzieję, że się zjawicie i mam nadzieję, że będzie tym razem dane nam dokończyć. <laughs> I nie będzie jakiejś sytuacji z wyłączeniem prądu, bo UPS jeszcze się nie dorobiłem. I to tyle. Także dzięki, pograjcie sobie trochę. Cześć!